Siemano ludziska, z tej strony Rashibo, tak więc wracamy do Dead Space'a. I okej, tutaj mamy kilka ciał. Tutaj też coś jest, ale niczego nie można podnieść. Dobra, więc lecimy, jak nam gra każe. Nie cieszy mnie taka muzyczka. Dobra, zobaczmy, gdzie mamy iść. Tamtędy, dobrze. <sighs> Okej, system gaszenia przeciwpożarowy. Ale głośno jak ja nie mogę. <clears throat> Przyznam, że lekko się zlękłem. Dobra. O. Dobra. Okej, no i tak powolutku sobie musimy tutaj ogarniać ich. Dobra, pewnie mamy iść tędy. No dobra, jak mamy iść tędy, to zapewne tutaj coś będzie dodatkowego. Zobaczmy, stacja. Stacja amunicja. Zobaczmy właśnie. <clears throat> Ile mamy? Naboi trochę, medkitów też trochę. Nie jest źle, jest nawet bym powiedział dobrze. O, dobra. Okej. Jedno z niewielu dobrych, dobrze zakwaterowanych pomieszczeń. Manual reload. Dobra. Okej, lecimy dalej. O, losie. Znowu tutaj <clears throat> zaczynają głosy dalej. Przyznam, że trochę przeraża perspektywa tego, że tu jeszcze żyją ludzie. Czysto. Okej, text log. To był dzieciak.
Aha, poddawali ich testom na gryzienie przez zainfekowanych, żeby obserwować potem reakcję ich, reakcję organizmów. Czy to nie wieje trochę <clears throat> takim w sumie Resident Evilem? O.
Isaac! Isaac, come on! Come on, they're after us!
Hey, wait, wait! Who is? Who's after us?
Warning, security lockdown. The hospital bulkheads are closing. Please stand clear.
Dobra, jesteśmy w jakimś szpitalu. To jest... W sumie to było pewno już...
Isaac! Isaac! Through here! Come on!
Kurwa.
Isaac! Oh, no. No. Isaac, remember me. Patient 5. I'm patient 5, remember? Do you remember?
To był chyba ten gościu z nagrania.
Dana, your fucking route didn't work. There's a security lockdown.
I told you to hurry! How'd you miss it?
Look, I don't need your help.
Fine! Let's see how long you last without it.
O. Spoko. Dobra. Dobra. No jak długo? Kochana. Całe życie. Dobra.
Dana? Dana! Okay, you're right. I do need your help. Talk to me.
Look, Isaac, we don't have to be friends, but like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me. All right, I found you a new route.
Fine. So where the hell am I? How did another Necromorph outbreak get started?
You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak... Shit! Tideman's jamming my signal!
Aha, czyli jakiś Tideman. To jest chyba ten główny gościu tutaj od całej spółki. Zakłócasz nasze sygnały, żebyśmy nie mogli się porozumieć z naszą koleżanką. Navigate. No ja bym chciał tam u góry nawigację odpalić. Można to jakoś tak inaczej to odpalić? Dobra. Jeszcze tego nie ogarnąłem. Ogarniemy to przy okazji. Pewnie mamy iść tędy. Dobra. Jak widzę nie do końca sponiewierane zwłoki, to się boję, że coś... Że coś mi z nich wyskoczy. Dobra. Zapiszmy. Dobra, pierwszy zapis. Lecimy z tym koksem. Pewnie musimy tu przez śluzę iść, nie?
Aha, łóżka statyczne w ten. Dobra. Slowly rotate and find blue weak spot. Okej. A. No jak? Moment. Okej. A, dobra, już chyba czaję. Tu był czerwony. Drugi. Trzeci. Okej, dobra, czyli wygląda na to, że znowu będziemy mieli Infected Commando. Text log, kolejny. Navigate, dobra. Okej, fajnie. O, tu mamy moduł stazy, uzupełnimy sobie. Security Gate Motor Control. Dobra, otwórzmy sobie drzwi. A, dobra. Okej, rozumiem. Okej, amunicja. Co my tu dalej mamy? O, losie, co to ma być? Jakaś kwasowa menda? O, no. Najwyraźniej. Jestem ciekaw, czy tych ludzi szłoby uratować. Raczej nie. Okej, dobra, więc tak, bierzemy kolejną kasę. Mamy iść w ogóle tędy? Tak, mamy iść tędy. Dobra, amunicja. Rdzenie. Mamy już dwa rdzenie mocy. Jestem ciekaw, co one nam tutaj tak naprawdę teraz pomogą. Bo mamy już ich w sumie dużo. Ja bym chciał w sumie bardziej jakieś moduły, systemy. Długo tam coś jedzie. Rzeczy do upgrade'u postaci. O, dobra, te nie mają otwartych lufów.
What the fuck?
O nie, o nie.
Jezus Maria. Dobra, człowiek wie, co to będzie, ale to jest i tak creepy. Jak ja pierdzielę creepy. Dobra, ciary. Balonik, tak. Kurwa, widzę, że ten balonik tam leci, a i tak się człowiek go boi. Boże, to jest piękne w tej grze. A i tak się człowiek przestraszy takiej głupoty. Text log, kolejny. Dobra, kilka informacji na temat Tidemana. Jezu, ale dzielą tymi węzłami mocy. Ogólnie tak, to jest wersja angielska niestety już gry. Teraz dopiero się... Sam się przyznam, dopiero teraz kapnąłem z tego. Inventory jest full. Tak? No to dobra. Select drop. Dobra. A. Tab. Bo potrzebuję więcej naboi przynajmniej niż medkitów. Mamy iść tędy, tak? No mamy.
Warning, decompression.
Dobra. O.
Hull breach.
Okej. Dobra, zamknęliśmy grodzie. Gdyby nie zamknięcie grodzia, by nas wywaliło na wierzch. Nasz na wierzch na dwór, haha. Jeszcze się nie nauczyły. Dobra. Co my tu mamy? Kolejny core. Dużo tego. Bardzo dużo. I niepokoi mnie, przed czym chce nas tutaj gra tego niby przygotować. Dobra, 1000 hajsu.
Welcome to Microstorm, CEC Engineer Isaac Clarke.
Dobra.
Updating inventory to CEC Engineering Loadout.
Inventory, save. Dobra. Move. Dobra. Zostawmy sobie dwie te, a zobaczmy co jest w sklepie. Aha, wszystkie bronie. To jest River Cat, to mnie nie interesuje. Co możemy wziąć teraz, na przykład ten kupić? Dobra, który jest najfajniejszy? Dobra, podoba mi się ten. Dobra, zobaczmy, czy to będzie działać, tak. Że sobie wchodzę, biorę, wybieram hełm i tyle.
No. Wybraliśmy sobie tak o pancerz. Hell yeah! Dobra, podoba mi się. Tylko nie wiem, o co teraz tu z tym chodzi. Dobra, większy static charge. Weapon bonus. W sumie sobie może wybierzmy pod ten. Javelin. Gdzie mamy? 10 więcej slotów. 15 slotów, 15. W sumie ten też to ma. Ale tu mamy Stasis, Pulse Rifle. No kurczę, a nie ma czegoś pod moją broń. No nie ma. No niestety nie ma. Seeker Rifle, Detonator. Dobra, to zobaczmy jeszcze ten. Zobaczmy, jak ten wygląda <clears throat> i zdecydujmy, który lepszy. Wtedy zobaczymy, pomyślimy na spokojnie. Bo w sumie jak możemy sobie tak nimi tutaj machać z jednej strony na drugą, to czemu by nie? Czemu by nie skorzystać? O, taki bardziej medbayowy. Dobra, zmieniam zdanie, ten mi się bardziej podoba. Okej. No to teraz tak, tu mamy wszystko. A co, my sobie tu możemy dobrać chyba broń, tak o. Dobra, moment, mamy tutaj ten pod Stasisa, tak? Dobra, to weźmy sobie jakąś broń, żeby nie było. <laughs> Weźmy sobie to. Dobra. Inventory. Plasma cutter. Dobra. Dobra. O, taka przyjemna strzelba, okej. Okej, dobra, no zobaczmy sobie, no pobiegajmy w takim pancerzu.
Entering vacuum.
A, dobra, to już wszystko jasne. Bo tu byśmy po prostu sobie nie przetrwali bez tego. Dobra, fajnie, no podoba mi się ten motyw, że... Znaczy inaczej, no zdobywanie wcześniej pancerzy było dużo jakby fajniejsze mimo wszystko.
Dobra, stary znajomy. Dobra, zmieńmy ten. Dobra, jeszcze raz stazą. O, skończyła się staza. <laughs> A, dobra. Jak teraz tutaj do tego podejść? O, wow. Dobra. Może tak. No, proszę, jak ładnie obcina. Naprawdę, to było piękne. Leżeć.
Jesus, that thing was angry. Dana? I'm out of the hospital.
Okay, the tram station is just beyond the apartment block.
Hang on. I need more answers. How long have I been here?
3 years. Tiedemann found you floating in space near Aegis 7 and brought you here for study.
Why can't I remember anything?
The marker you found imprinted your brain with self-replicating signal. The longer you're awake, the more the signal spreads. It's killing you, Isaac. Tiedemann tried to keep it in check with memory suppressants.
You said you could fix it, right?
Only if you reach me in time. Tram station, get moving.
Dobra, mamy się tam dostać. Tu mamy stazę chyba. Tak. Staza się przyda i to bardzo dużo jej się przyda, coś mi mówi. Dobra. No jak widzicie, Mark nas zabija, czyli ten nasz symbol cudowny. Będzie chciał nas wykończyć. I my się nie możemy po prostu dać. Tylko teraz pytanie, jak to zrobić, żebyśmy mu się nie dali. Czemu słyszę, jakby coś za mną łaziło? Kasa. Tu nic więcej nie ma. Dobra. Tutaj mamy jakiś drop. Naprawdę. Dobra. Nie no, Gro, chyba żartujesz sobie. Inaczej, jeżeli ktoś oglądał recording, którykolwiek, i nawet tak na logikę, to wiadomo, że łażenie takimi korytarzami nie jest niczym dobrym.
Listen up. This is Sorensen from CEC. Cut off their limbs. It's the only way they go down.
It's their limbs, that's the secret. Comms are down. We can't get a broadcast out, so tell everyone you see.
Okej. Dobra. Dobra, i teraz jak to wygląda? Rig. Od kiedy rig nam zwiększa damage? Okej, spoko. Ta strzelba. Strzelba wygląda fajnie, ale ja bym chciał na i tak na początek plasma cuttera, bo jednak do niego już się przekonałem. Dobra, tam nie mam przejścia. Okej, <clears throat> dobra. Potem drugie co, to sobie ulepszymy riga. Przynajmniej mam taką nadzieję. W sumie do sklepu też możemy wejść. Ze względu na to, że sprzedamy sobie te superprzewodnik. Tak. To przesuniemy. Tą przesuniemy, amunicję. I teraz tak, w sklepie. Seeker. Seeker Rifle. To jest to, co ja mam, tak? O. Seeker Rifle. Tak, to jest Seeker Rifle, dobra. Okej, kupimy sobie trochę tego. Fajne w sumie jest to, że teraz no niby teraz możemy sobie wziąć dokupywać naboje tak na legalu, chociaż nie zmienia to faktu, że teraz to trochę ułatwia drastycznie grę. Nie będzie już takiego chyba systemu, żebyśmy wzięli i sobie kupowali wszystko. A, to jest ten szybszy, dobra. Nie, to była kobieta, okej. Dobra.
Move immediately to the nearest evac route.
Dobra, mam poruszać się najszybciej jak się da do jakiegoś punktu ewakuacji, spoko.
Attention. This is Director Tiedemann.
O. Ale mamy też tutaj zapis. Więc dobra, zapiszemy tutaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!